Witam Was serdecznie, kochani. Eccomi, ciao carissimi amici. Pure oggi continuerò la lettura di alcune poesie tratte dalla nostra antologia bilingue internazionale Ponte Poetico, Most poetycki. Także dzisiaj będę kontynuować lekturę niektórych wierszy będących częścią naszej międzynarodowej dwujęzycznej antologii polsko-włoskiej Most Poetycki Ponte Poetico. Con grande piacere torneremo oggi di nuovo al capitolo numero uno dedicato integralmente al movimento del realismo terminale. Także dzisiaj powrócimy z wielką przyjemnością do rozdziału numer jeden, <laughs> do pierwszego rozdziału zadedykowanemu całkowicie ruchowi i nurtowi realizmu terminalnego. Con grande entusiasmo presenterò oggi tre testi dell'autore della prefazione alla nostra antologia, professore Giuseppe Langella dell'Università Cattolica del Sacro Cuore di Milano, il secondo illustre, importantissimo personaggio per intero movimento del realismo terminale, accanto al suo fondatore Guido Oldani, di cui le poesie avete già sentito nella prima puntata delle mie letture. Oggi wysłuchacie wierszy profesora Giuseppe Langelli, bardzo ważnej drugiej osobistości dla całego nurtu ruchu realizmu terminalnego, obok jego założyciela Guido Oldaniego, którego wiersze wysłuchaliście już w pierwszym odcinku czytań z antologii. Vorrei ringraziare ancora una volta Giuseppe Langella per la preziosa partecipazione al nostro progetto e ovviamente per la splendida, saggia, molto sublime prefazione all'intero volume. Alla prefazione intitolata Ponti, non muri, perché proprio questo è il grande pensiero, pensiero numero uno dell'intera antologia. Dobbiamo unirci, essere sempre insieme, nonostante le diversità, nonostante le distanze. Non creare mai muri tra di noi, ma costruire grandi, splendidi ponti. Ed ecco le poesie di Giuseppe Langella. Bosco di pini.
Uno sull'altro, altissimi e superbi, gremiscono i pini, i pendii scoscesi, che pare lo stadio il giorno del derby. E se un buffo li prende alla gola, non se ne danno quasi per intesi. Si drizzano fieri e fanno la ola. Las sosnowe. Jedna na drugiej, wysoka i wyniosła. Tak tłoczą się sosny na stromych zboczach, wyglądających jak stadion w dniu derby. A jeśli podmuch wiatru łapie je za gardło, nie poddają się w celu porozumienia. Prostują się dumnie i szaleją. Il business dell'eolico è un triste parco dei divertimenti, la selva di turbine che corona di spine le colline pettinate dai venti. A lot of money, sorry. Appese ad alte torri girano lente le eliche svogliate e quando inerti restano le pale nell'aria che ristagna, sembra tutto un calvario la montagna. Tante sono le croci da star male. Biznes wiatrowy to smutny park rozrywki, las turbin, taka korona cierniowa, wzgórza czesane przez wiatry. A lot of money, sorry. Wiszące z wysokich wież apatyczne śmigła obracają się leniwie, a kiedy ostrza pozostają nieruchome, w zastałym powietrzu cała góra wydaje się kalwarią. Tak wiele jest krzyży. Można się źle poczuć. Telewizory. Selve d'antenne dai tetti troppo alti protendono alle stelle invisibili i loro rami di metallo. Le sere che salendo dagli asfalti alle finestre aperte dei palazzi, l'aria calda dell'estate cittadina si confonde agli azzurri bagliori e al chiassoso vanilocchio di milioni e milioni di televisori. Televisore.
Lasy anten ze zbyt wysokich dachów wyciągają metalowe gałęzie ku niewidzialnym gwiazdom. Wieczorami do otwartych okien budynków wznosi się od asfaltu gorące powietrze letniego miasta. Wtapia się w niebieskie poświaty i w hałaśliwe bajdurzenie milionów i milionów telewizorów. Oto wysłuchaliście poezję profesora Giuseppe Langelli, któremu dziękuję z całego serca także za wspaniałą przedmowę do całego tomiku. Avete ascoltato le strepitose e interessanti poesie appartenenti al realismo terminale del professor Giuseppe Langella, che ancora una volta abbraccio forte e ringrazio per la sua preziosa presenza. Mam nadzieję, że wiersze te zainspirowały Was bardzo i zaciekawiły i pobudzą do zainteresowania się coraz bardziej właśnie stylistyką nurtu realizmu terminalnego. Spero che tutte queste poesie riescano a interessarvi sempre di più e riescano a costringervi all'interessarvi anche di più sempre alla stilistica del movimento del realismo terminale. Vi abbraccio fortissimo, fortissimo, ringraziando per l'attenzione. Invito alla prossima puntata delle letture tratte dal Ponte Poetico. Obejmuję Was bardzo, bardzo mocno i ściskając ciepło do serca zapraszam na kolejny odcinek czytań wierszy z naszej antologii Most Poetycki Ponte Poetico. Ciao, ciao carissimi! Cześć kochani!